Zapraszam Państwa do korzystania z nieodpłatnej pomocy prawnej, która jest dostępna we wszystkich 11 gminach naszego powiatu. Z pomocy prawnika może skorzystać każda osoba, której nie stać na opłacenie pomocy prawnej.
Nieodpłatna pomoc prawna obejmuje poinformowanie osoby uprawnionej o przysługujących jej prawach, o ciążących na niej obowiązkach, a także polega na tym, żeby wskazać tej osobie obowiązujący stan prawny. Na moje dyżury przychodzą bardzo często osoby, które mają pytania z zakresu prawa cywilnego, z zakresu windykacji zadłużeń, z zakresu postępowań egzekucyjnych. Dużą część spraw stanowi również problem postępowania spadkowego. Przychodzi bardzo dużo osób na dyżury, które chcą się dowiedzieć, jak wygląda sprawa przeprowadzenia postępowania rozwodowego, jak wygląda sprawa wyegzekwowania od byłego partnera alimentów na dzieci. Zdarzają się również pytania z prawa pracy.
Aby skorzystać z porady, należy umówić się telefonicznie bądź poprzez stronę internetową urzędu. Na stronie internetowej urzędu znajdziecie Państwo też adresy innych jednostek poradnictwa rodzinnego, psychologicznego, pomocy społecznej czy porad z zakresu praw konsumenta.
Nieodpłatną pomoc prawną w punktach mieszczących się na terenie powiatu świeckiego może otrzymać każda osoba uprawniona, która nie jest w stanie ponieść kosztów odpłatnej pomocy prawnej po uprzednim złożeniu pisemnego oświadczenia w tym przedmiocie.
Z porad prawnych w Świeciu można skorzystać każdego dnia od poniedziałku do piątku, w poniedziałki, środy i w piątki w godzinach rannych, w czwartki i we wtorki w godzinach popołudniowych. Szczegóły znajdziecie Państwo na naszych stronach internetowych. Tam również znajdziecie adresy, w których znajdują się punkty w poszczególnych gminach powiatu świeckiego.